Moi drodzy, produkty potrzebne do naszej zebry to pięć jaj, które trzymam tutaj, <laughs> dwie i pół szklanki mąki, no po prostu posiadam mąkę i cukier. Będzie też właśnie potrzebny cukier, czyli półtorej szklanki cukru, jedna szklanka wody, jedna szklanka oleju, jeden cukier waniliowy, trzy łyżeczki kakao i trzy łyżeczki proszku do pieczenia. Oczywiście przygotowana foremka. Ja dodam jeszcze olejek waniliowy. Zobaczymy, jak wyjdzie z olejkiem waniliowym. No dobra, zaczynamy. Wrzucamy do dużego pojemnika jajka, miksujemy z cukrem i cukrem waniliowym. Później dodajemy mąkę, proszek do pieczenia oraz wodę i olej. Wymieszamy to wszystko. Później podzielimy na dwie części. No i, i zaraz się pojawię, pokażę Wam co dalej. Tak jak mówiłam wcześniej, jajka z cukrem ubijamy do takiego konkiel-mogiel, później dosypujemy mąkę i miksujemy dalej. Do tej mąki dosypujemy jeszcze proszek do pieczenia. Pamiętajcie o nim, nie zapomnijcie. Trzy łyżeczki, tak? Później wodę i olej, na końcu troszkę mm, olejku waniliowego ja dodałam. Sądzę, że śmietankowy też byłby fajny. No ale zobaczymy, jak to z waniliowym. Mm. Teraz miksujemy, dzielimy na pół i zaraz się pojawi. Podzielonych ciast y, dorzucamy trzy łyżki do jednej, trzy łyżki, nie łychy duże, do zupy, tylko łyżeczki y, mąki, a tutaj trzy łyżki kakao, no i miksujemy. No i teraz wlewamy, moi drodzy. Na przemian białą masę. <laughs> Mam nadzieję, że mi się uda. I brązową.
Tak wygląda efekt końcowy. Przy okazji nabrudzone, no ale nieważne, to się posprząta zaraz. Ja jeszcze dodam mm, płatki migdałów. Burczy mi w brzuchu, nie wiem, czy słychać. No nie słychać. Bardziej to jest do wyglądu te płatki niż do smaku, bo one zbyt słodkie nie są. No ale dobrze. I tak w takiej formie wsadzamy do piekarnika na, już Wam mówię, na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około godziny. sto osiemdziesiąt na termoobieg i koło godziny, czyli zaraz weźmiemy sobie pięćdziesiąt pięć minut. Jak nie, to wtedy troszkę yy, jeszcze potrzymamy. No dobra, do zobaczenia. Efekt końcowy prezentuje się następująco. Widać e, części. E, i migdały się troszkę zarumieniły, ale to nie szkodzi. E, jasna, biała, jasna, biała i tak dalej, i tak dalej. Zaraz będę kroić i zobaczymy, co wyszło i jak to w, w, em, pokrojone wygląda. Tak wygląda w środku ciasto. Też widać y, części. Unosi się piękny zapach. Y, a tutaj tudum, tak wygląda. Smacznego, moi drodzy.